Dzień dobry, dziś spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy nauka jest w stanie ustalić moralność, czyli wartości ludzkie. Czy jest w stanie pokonać barierę między tym, co jest, a tym, co być powinno. Zajrzymy do książki Jak być ateistą? Dlaczego sceptycy bywają często nie dość sceptyczni Mitcha Stokesa. Przypomnijmy zatem, że wielu ateistów próbuje analizować moralność w kategoriach wyłącznie naturalnych elementów. Jednym z wyzwań dla ateistów jest, jak to ujmuje Stokes, próba pokonania rozziewu między faktem a wartością. I na przykład Sam Harris stara się przejść od opisu fizycznych faktów o dobrostanie czujących istot do sądów wartościujących na temat tych faktów. Czyli Harrisowi tak naprawdę zależy na tym, aby nauka była w stanie określić wartość. Mamy zatem do czynienia z następującą sytuacją. Harris powiada, że istnieją oczywiste fakty na temat dobrostanu świadomych istot. Fakty o stanach mózgowych. Załóżmy, że ma rację. Załóżmy też, że nauka może badać te fakty, być może za sprawą neuronauki, bądź czegokolwiek innego. Zwróćmy uwagę, że Harris powinien w tej chwili być w stanie wnioskować lub w jakiś inny sposób przejść od tych czysto fizycznych faktów o stanach mózgowych do wypowiedzi o tym, co powinniśmy robić. Czy takie wnioskowanie jest tak możliwe? Mitch Stokes przypomina zatem Davida Hume'a. Gdy Hume zastosował naukę do etyki, ustalił, jak pamiętamy, tylko dwie rzeczy. Po pierwsze, ustalił fakty na temat świata fizycznego. W przypadku, przypuśćmy, rozmyślnego morderstwa możemy obserwować jedną osobę z dłońmi zaciśniętymi wokół szyi drugiej osoby i tę drugą osobę tracącą przytomność. Resztę tej historii musicie sobie dopowiedzieć sami. Być może, jeśli wykorzystamy narzędzia neuronauki, zdołamy dodać jeszcze jakieś kolejne fakty na temat stanów mózgowych ofiary i mordercy. Wszystko to jednak będą fakty dotyczące tego, co się dzieje. Hume ustalił też sentymenty, czyli uczucia wobec tych faktów. Na przykład, że fakty te są odrażające i złe. Jednak uczucia to jest zbyt licha rzecz, by opierać na nich coś tak ważnego jak moralność. Jednakże, stwierdził Hume, nigdy nie obserwujemy tego, że morderstwo jest złe, a jedynie czujemy to. Równie ważne jest twierdzenie Hume'a, że nie możemy wykorzystać rozumu w celu przejścia od fizycznych faktów do sądów wartościujących. Inaczej mówiąc, nie może być logicznego wnioskowania od przekonań na temat faktów do przekonań na temat zła owego czynu. Jeśli zatem Hume się nie myli, to ani poznanie zmysłowe, ani rozum nie mogą stanowić oparcia dla moralności. Hume zasłynął ze zdumienia tym, że inni filozofowie bez skrupułów ignorują rozziew między jest a być powinno.
Zdaniem Stokesa Sam Harris nie podaje żadnego argumentu przeciwko Hume'owi i nie daje podstaw do przekonania, że nauka mogłaby stanowić oparcie dla moralności poprzez wywodzenie być powinno z fizycznych faktów dotyczących stanów mózgowych. Po więcej informacji na ten temat odsyłam oczywiście do książki Mitcha Stokesa Jak być ateistą? Dlaczego sceptycy bywają często nie dość sceptyczni. A o książce, o Hume'ie i o Samie Harrisie mówiła Małgorzata Madej. W przypadku, przypuśćmy, rozmyślnego morderstwa możemy obserwować jedną osobę z dłońmi zaciśniętymi wokół szyi drugiej osoby i tę drugą osobą tracącą przyjemność.